Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego folia grzewcza P T C to lepszy wybór niż tania folia drabinkowa? Oto kluczowy przykład. Obserwujesz właśnie test folii grzewczej Senegis z funkcją P T C, a następnie porównanie z tanią wersją drabinkową. Ta druga, pod wpływem wysokiego natężenia energii, dosłownie spala się. Pomówmy o tym, czym jest P T C. Folie P T C zawierają związek wytwarzany przez połączenie cząsteczek węgla z żywicą polietylenową. Pasta karbonowa jest używana jako przewodnik elektryczny, a polietylen ze względu na swoje właściwości kurczenia się i rozszerzania pod wpływem ciepła. Gdy temperatura wzrasta w jednej części folii grzewczej, żywica polietylenowa rozszerza się. Zwiększa to rezystencję elektryczną i w efekcie zmniejsza zużycie energii oraz likwiduje plamy ciepła. Dlaczego Senegis? Dlaczego warto nam zaufać? Odpowiedź jest bardzo prosta. Naszą folię grzewczą tworzymy z zachowaniem najwyższych standardów, ponieważ dbamy o Ciebie i Twoje potrzeby, jak również tanie rachunki za ogrzewanie. Chcesz wiedzieć więcej? Odwiedź nas na senegis kropka com.